No siemanko, tu Brylu. W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie, jak postępują prace nad stawem. A wygląda to tak. Wycinamy ładnie tutaj wierzby. Tutaj mamy, jak to się mówi, bazie kotki. Cicho. Cicho pies. Mamy bazie kotki, akurat na stroiki na Wielkanoc. Zakupiliśmy też nowy sprzęt. Sekator Fiskarsa. Kosztował nas ponad 200 zł. Ale proszę zobaczyć, jak fajnie idzie. Jest właściwie w cienkich gałęziach. Cicho! W cienkich gałęziach wyręcza piłę motorową. Czekaj. Pokaż, jak to wygląda, no. I bez najmniejszego oporu chyba, co? Jak?
Tak jest.
Jakie opinie o sprzęcie?
Dobrze.
Bardzo dobrze. Pokaż. No. Bo wiecie, piłą motorową to tak kurczę grubsze to się fajnie tnie. Tak jak tu od ziomki widać. A jak już takie cienkie, to odbija i w łańcuch, i szkoda łańcucha. I w nogę idzie sobie strzelić, bo ta wierzba to taka jest sprężysta. No i tutaj mamy staw. Żaby nam ładnie rechoczą. Rodzinka trochę się zjechała. Tutaj wam trochę pokażę, jak to tu wygląda. O, co to? A żaby, zobaczcie, jak uciekają. Staw będzie niedługo pogłębiany. Oczywiście tą całą akcję nagram. Koparkę już mam zamówioną. Koparka typu long. Tam są krzaki. A na następny, dalej tam jest za tymi krzakami jeszcze jeden stawek, troszeczkę mniejszy od tego. I ten stawki dwa połączymy w jeden, tak jakby taki przepływ się zrobi. Więc będzie co robić, wywozić ziemię będzie trzeba. Tak jak mówiłem, że rębak będzie potrzebny na te prace, że dużo prac się szykuje, no to właśnie widzicie, o co chodziło. Rębak już tutaj będzie niedługo podwieziony. Tutaj mamy gałęzie do zrębania. Wszędzie to pójdzie potem do palenia, czy tam pod drzewka podtuje, bo trochę tak rozdzielimy. No i tak wygląda. Tutaj będzie staw. Tutaj postawimy gdzieś sobie domek. W niedalekiej przyszłości już załatwiamy dokumenty i tu cała prawie hektar ziemi mam dokupione. Tak jak widać, tutaj jest potalerzowane, tam jest słupek. Tutaj tak idzie i gdzieś tam na ten słup wysokiego napięcia, znaczy średniego. Tu koło tego headeru od kombajnu jest tak tutaj wtedy w tą stronę. I tam jest wyjazd z działki. Koło 90 arów ziemi. No i oczywiście będzie też tu uprawiane trochę na warzywa po bokach. Tylko najpierw chcę wykopać tutaj ten muł na pole, żeby użyźnić trochę też tu glebę. Znaczy tu nie jest taka słaba gleba, tu troszeczkę słabiej. Tutaj jest fajna czwórka. No i wtedy tutaj podłączymy Deszczówkę, wodę opadową z domu i z wiaty, bo wiaty też mam mieć dość dużą, to będzie gdzieś 300 metrów dachu i to będzie zasilało ten stawek. Więc myślę, że wody nie powinno zabraknąć nawet w największą suszę. No teraz tutaj jest trochę wody. Jak jest mocno susza, to prawie nie ma nic. No tu jest zamulone, tutaj kiedyś były ryby, było dużo karasi. Z tego co wiem, ale no teraz już wiadomo, wierzby, tu liście i zamuliło ten staw i już jest taki jak jest. No tak to wygląda. Jeszcze wam pokażę tutaj drugi stawek. Jak to tutaj jest. Tutaj chciałem buraczki siać. Jest taka słabsza trochę ziemia. No zobaczymy jeszcze. Jeszcze się zastanawiam, jak to wyjdzie z tą koparką. O, ile tu jeszcze jest do wycięcia wszystkiego. Tak to tu wygląda. No staw wiadomo będzie też. Ja nie ukrywam nigdy, nie ukrywałem, chociaż może nie mówiłem, że lubię sobie powędkować. Nieraz z większymi sukcesami nawet. Czy tam na zawodach, czy coś i właśnie zawsze marzyłem o swoim stawku. Proszę, o tu jest drugi, ten jest trochę głębszy. Ta sadzawka. Tu wszystko będzie wycięte, a tam jest drugi. O. I tutaj tak idziemy. Jest następny. Może być mnie samo słabo słychać, bo coś tu teraz zawiało. O. Tak to wygląda. I tu wszystko wycinamy. Co pojedyncze sztuki tylko zostawiamy, tak żeby troszeczkę cienia robiło. Ale większość chcę wyciąć. Z tego względu, że po prostu wierzba bardzo wyciąga wodę, nie? Osusza też te stawy, a mi nie o to chodzi. Kiedyś jak to nie było krzaków, było o wiele więcej wody. Teraz tak właśnie zaczęło się pieprzyć, bo to i te liście zamulają i ten, no tak jak tutaj jest granica. Udało się nawiązać współpracę z kierowcą New Hollanda, kierowcą Ciapka, jak wy to mówicie na kanale. Była jego ziemia i się tak dogadaliśmy i mi odstąpił. Taką obopólną współpracę. Ja trochę mu pomogłem, trochę mi i tak wyszło. O, synek mnie woła, tata. No. Jakbyś mógł jeszcze pokazać tego właśnie Fiskarsa, bo chciałbym właśnie, żeby ktoś ten... No weź tak tnij, zobaczymy jak to wygląda. Ten grubsze spróbuj.
Pójdzie, pójdzie, pójdzie.
Czekaj. Zobaczymy jaka jest grubość.
Jo.
O, tutaj całkiem przy tym, całkiem przy... On jest z przekładnią. Dużej siły użyłeś? Nie, nie?
Nie.
Całkiem lekko.
Lekko idzie.
Lepiej właściwie niż piłą motorową, bo lżejszy jest i nie odbija, nie ma niebezpieczeństwa i nie paliwa nie palisz, no tylko kasa, nie? Ale taki szczerze Fiskars to mógłby też się nadawać do samowyrobu drewna na opał w lesie. Trochę ciężko dycham, bo tutaj też tak chodzę, noszę te gałęzie. No dobra. Taki krótki filmik typu shot. Jak to wygląda? O tak. Samochodzik Passerati.
Ośmy się zakopali. O, ale tu mamy tak nałożone na jedną stronę. <laughs> Co to jest? Można jechać. Dobra, my działamy. Wy wiecie, co się dzieje. Będzie coś więcej się działo, to na pewno jakiś dłuższy niedługo filmik z jakichś prac z dzikiem nagram. Także dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Siemanko, cześć.